Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z gry LEGO Indiana Jones dwa Przygoda trwa. Dzisiaj jest ze mną, mam nadzieję, że ta osoba wam się nie znudziła.
Michał, cześć, cześć.
A jak widzieliście, odblokowałem ostatni klocek, znalazłem ostatni niebieski klocek. Niezwyciężony, co to może robić, nie mam pojęcia. Ale oczywiście hajs jest, tu sobie odblokowujemy. Dobrze, że w sumie sobie przypomniałem, bo wypadałoby włączyć jednak dodatki. Ogółem mamy jeden dość spory kłopot. Nie wiem dlaczego, ale włączymy sobie niezwyciężony. A nie, bo to pewnie jest po prostu, że God mode, że nie, nie mogą mnie zabić.
Nie jesteś nieśmiertelny, no.
Dobra, no to takich rzeczy nie włączamy. W każdym razie gra nas chyba bardzo nie lubi, bo coś się, słuchajcie, skopało do tego stopnia, że nie możemy rozwalać kwiatków. Nie mam pojęcia, dlaczego to tak działa. Dlaczego w ogóle, jak, jakim cudem to się załączyło? To są takie błędy, słuchajcie, że to koniec. I tym sposobem nie mamy możliwości zdobycia czerwonego, czerwonego klocka jakiegokolwiek. Więc, no niestety, tego nie zrobimy. Ale co teraz zrobimy? Dokąd lecisz?
A ja szukam tej trasy na, do samolotu i Zeppelina, ale nie mogę znaleźć.
Jak myślisz? Do...
Do drabiny.
Aha, trasy. Wiesz co?
Tak?
Nie, najpierw tym gościem z bazuką coś innego zrób. Może.
Czyli?
Tak proponuję. Ym... Są dwie misje, słuchajcie, dla gościa z bazuką, yy, które chcieliśmy dzisiaj zrobić, oprócz zabrania czerwonych klocków, których się nie da zebrać. W każdym razie te misje są yy, gdzieś tam po lewej stronie. O, lewo góra. Yy, w każdym razie yy, one dotyczą właśnie gościa...
Tutaj?
Nie, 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 wyżej, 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 wyżej. Gościa z...
Równo.
<laughs> z bazuką i one mają być, yy, mają nam dać dwie postacie dodatkowe.
Gdzie tu?
Tak, tutaj, no, tutaj spadnij. No, tutaj. O właśnie, dokładnie, brawo.
<clears throat> Dziękuję.
<laughs> Ja bym też to się, się chciał dostać, ale, ale nie umiem. Jest parę, słuchajcie, sposobów na dostanie się tam, e, ale no, ja tutaj wybieram jednak ten. O, właśnie, jeden ze sposo- jedną z misji jest rozwalanie jakichś takich posążków. Nie wiem, czy akurat to jest to, co ty robisz, ale trzeba ich bodajże pięć rozwalić i wtedy odblokuje się nam nowa postać. Też druga, pos- dru- druga rzecz związana z tym gościem z bazuką to jest odblokowanie samolotu, bo chyba też o to nam chodziło, nie?
Tylko nic się nie, nie nalicza. Ta.
No. To było rozwalone, było. Wydaje mi się, że chodziło, chodzi tutaj, wiesz, o takie posążki. My częściowo to rozwaliliśmy z Krzysiem w którymś z odcinków, ale nie do końca to zrobiliśmy. O, tu masz kolejny. Tu masz kolejny. Tu. Niż, niżej musisz zejść. Niżej, niżej, niżej. O, i nie wiem, czy to nie będzie ostatni nawet, wiesz? Bo my trochę tego porozwalaliśmy, ale nie wiedzieliśmy do końca, że, że chodzi o to. To będzie ostatnie. <laughs> Tak, jest. Na to wychodzi.
Mm.
Czy nie? Czy teraz dopiero...
To jest na czas chyba.
Hmm. A no? O kurde. Dawaj, dawaj. Ale tu od lewej może zacznijmy, co?
Nie, tam pójdę na koniec.
Okej, dobra, dobra.
Okej, pierwszy. No poszedł, poszedł.
Mam je odsłonić, a nie rozwalić.
Co ci przypominają ci, ci goście? Mi tak trochę Sithów. No nie wiem, może to jest złe skojarzenie.
No, może trochę.
Na dół, na dół i lewo. To może być problem, wiesz, z czasem. Tutaj masz dwa.
To będzie koniec.
O, już, już czasu nie ten, nie liczy. Koniec.
O.
I co teraz? Musisz zacząć od tego. Uuu, to kurde, trzeba mieć ogar tutaj.
To się ustawię tu.
No, daj najpierw te po lewej.
Może jakiś samochód mi ten przyprowadź.
No, właśnie tak, tak, tak myślałem przez moment, ale powinno się udać chyba i bez tego. Tak mi się wydaje. Proponuję najpierw te dwa zrobić. Z lewej i później iść do tego środkowego i do na samej górze. O. Ja cię będę prowadził.
Dzięki.
No nie jest jakieś ultra trudne. Ja ci będę, ja ci mogę mówić, czy słychać tykanie. <laughs> Czy jeszcze masz czas.
Na razie słyszę.
Bierz tego tutaj na górze. <laughs> A, bo to ma mega duży zasięg. Ja pierdziu. Już nie ma, już nie ma tego tykania. Ale, ale chyba możesz zdążyć.
Ale...
Tak jest, udało się.
No.
Ale dziwne, bo nie słyszałem już tego tykania. Widocznie gdzieś ten zegar po prostu stał, czy coś w tym rodzaju, ale odblokowała nam się ta postać, która, mówię, wygląda trochę jak Sith. I spoko, odblokujemy ją sobie. Mm, odblokujemy też yy, s, yy, nasz samolot, tak, chciałem powiedzieć statek, ale statek to nie jest.
Samolot.
I od razu potem mm, zrobimy sobie wyścig. Co mnie tu klepiesz? Dobra, mamy go. Pułkownik Vogel. No i to by było tyle. Tutaj mamy jakieś części metalowe. Długo się z Krzysztofem zastanawialiśmy, jak to odblokować. Ja myślałem, szczerze mówiąc, że on za bardzo nie ogarnia, ale jednak ogarniał. I tutaj chodziło o to, że po prostu są jakieś części metalowe, które uniemożliwiały... Aha, teraz mogę pokręcić, dobra. Które uniemożliwiały właśnie pokręcenie tym czymś.
Mhm.
Ale co, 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 co chodzi? A, ja pierdziu. I co, co, co się stało? Ale bez sensu.
Tylko tyle.
<laughs> Dwupłatowiec i teraz czas na wyścig. Po tym wyścigu od razu... Wiesz co, lepiej chyba będzie, jak któryś z nas się odłączy. <laughs>
Mhm.
Po tym wyścigu weźmiemy się już za ten poziom super bonusowy.
A ja go nie widzę.
No właśnie ciężko to zauważyć, jak jest split screen, więc słuchajcie, zaraz myślę... Brawo.
No się wyłączę.
<laughs> Się przełączymy, się rozłączymy.
Ty idź tam po samolot.
O, jest. Dobra, słuchajcie, zaczynamy zatem yy, za momencik, <laughs> jak już się ogarnę ten wyścig dwupłatowcem. Wow, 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 wow. Zbyt trudne to być nie powinno. Chociaż... Dobra, wow, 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 wow.
Widzisz, dokąd mam lecieć?
Nie.
Fuck, i już skusiliśmy. Kurde, chyba był nawrót, tak mi się coś wydaje. Teraz będzie gorzej, bo klocków raczej nam pokazywać nie będzie. W każdym razie dobrze, bo ogarnęliśmy to i nie mamy już tego pierdzielonego split screena, na którym no nic by się nie dało zrobić. W prawo, nie?
Mhm.
Okej. Okay. Kurde. Trochę od złej strony, ale co tam, dobra. Widzę, że klocki jednak się pojawiają, ciekawe. Tu w lewo, nie?
Ja bym w lewo leciał. Aha.
Wow, wow, wow. Okej. Kurde, na tym to jest bezproblemowe właściwie wszystko, elegancko widać. Odblokowała nam się kolejna postać. Wiesz co to jest? Bo ja nie. <laughs> Nie wiem, jakiś taki dziwny rumcajs.
Nie wiem.
Ej, co tam było? Czekaj, czekaj. Ale już się podłączył. Tu widziałem hajsy, ale nie tu, fuck.
Gdzie ta postać się pojawiła? Bo nie zwróciłem uwagi.
Wow, patrz jakie hajsy. Nie, nieistotne w sumie, one są teraz. E, pojawia się, wiesz co, tutaj. Tutaj gdzieś ona spadła. O, to jest tu. I no, właśnie tutaj. Myślałem, że nam się skrzynka pojawiła, ale skrzynka nie ma się jak pojawić, bo niestety czerwonych klocków mieć nie będziemy mogli tyle, żeby dostać kolejną rzecz. Nieprzyjacielski pilot, tak nazywa się ta postać. Nie wiem, po jakiego grzyba nam ona. No, odblokowujemy tylko po to, żeby było to wszystko na sto procent i biegniemy do poziomu bonusowego chyba już, bo tyle nam zostało. Czy tam poziomy super premii, nie wiem jak to się nazywa, coś, coś w tym rodzaju.
No, tam gdzie hajs dają.
No, tam gdzie hajs dają i, i każdy poziom jest praktycznie taki sam. Za bardzo to się nie różni. Kurde, jak na przykład tego się nie dało rozwalić, to bym się wkurzył. Te czerwone klocki jeszcze da się, słuchajcie, przeboleć, bo właściwie one co dają, no. No dają ukończenie gry na sto procent. A oprócz tego... O, bądź na dole, będzie szybciej. O, możemy równolegle składać, ciekawe. Czy nie? E, oprócz tego oczywiście, co ja chciałem powiedzieć, nie, już nawet nie wiem. Oprócz tego te czerwone klocki dają nam mnożnik, no. Tego mnożnika mieć nie będziemy w uczciwy sposób, czyli bez cheatów. Dobra, jest wszystko? Nie, tu jeszcze mam coś do zrobienia.
Teraz chyba.
Nie, nie, jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz. I... Bang, jest zrobione. Wchodzisz?
Nie.
Okej. Okay. To jest słabe. <laughs> Zawsze tak samo.
No.
Zawsze tak samo, zawsze gdzieś nas w kosmos wystrzeliwuje. Wiesz, na czym to polega, prawda?
Domyślam się.
<laughs> Zarąbałeś mi już wóz.
Dobra, ja tutaj pobiegam, poszukam drugiego, bo zazwyczaj tych wozów jest trochę więcej. O, widzę, że u ciebie jest rowerek, to już tutaj po niego popędzę. Jest też łopata, która nam troszeczkę powinna przyspieszyć. Standardowo, milion monet. Ni to dużo, ni to mało. Myślę, że robota na trzy minuty, bo, bo to, to ten poziom wygląda dość, dość, dość łatwo. Przynajmniej tak mi się wydaje, tak mam nadzieję. Tu jak, czekaj, jak tu przejedziemy przez to, to coś się stanie?
Uuu, zablokowałem się.
A, trzeba aktywować. A, patrz to. Wjeżdżaj na te szajsy. A, widziałem, że wjeżdżasz, okej. Okay. Dobra, czekaj, to, to tego sobie nie odmówię. Dobra. Jest zrobione. Jak stąd teraz wyjechać? Ciężka sprawa. Dobra, jest. Czyli tu przejechałeś? Okej, kurde, jednak tak szybko to nie idzie. Myślałem, że trochę szybciej to pójdzie. Pa. Jestem ciekaw właśnie, co nam da przejechanie przez te wszystkie.
No właśnie widzisz.
Aha. Czy odblokowało coś, bez czego byśmy nie mogli zebrać całej sumki. Dobra, no to idziemy. Kurczę, te poziomy fajnie się robi. O Jezu. Czy ty to widzisz? Co tam jest?
O. <laughs>
Grube hajsy. O Jezu. Te poziomy fajnie się robi do momentu... <laughs> Wszystko zabierze. Do momentu, jak coś jest na drodze, a kiedy już nie ma za bardzo nic na drodze, to już tak fajnie to nie wygląda. Czy coś tu będzie? Nie ma nic. Fuck. Ale już niewiele nam zostało. Teraz myślę, że będę musiał kopać, niestety.
No, do roboty.
A, do roboty. Niestety. Z tego raczej za dużo hajsu nie będzie, ale, ale pewnie tyle, że wystarczy, żeby dozbierać do tego miliona. Ile, ile nam brakuje? Szybka matematyka?
No, mniej niż sto tysięcy.
No chyba tak. W tej chwili już tak. Dobra.
Dwa jeden spadł.
<laughs> Mistrz. Kurde, takie grosze to są. Gdzieś indziej iść, bo na pewno, na pewno nie przejechaliśmy w całości. W domach czasem coś jest. Naprawdę, tutaj z tego idzie odblokowywać dość sporo. Dobra. Kurde. Okej. Gdzie tu jeszcze coś mamy? O, tu jest dużo hajsu. No. O, tu jest gra, że możesz w piłkę grać. Patrz, jaki szał.
No wiem.
Gdzie jest druga piłka? A. Za to też pewnie będzie kupa kasy.
No, z pięćdziesiąt tysięcy.
<laughs> Nie trafiłem. <laughs> Nie!
Trudne.
Brawo.
I jest zrobione.
No chyba nie.
Jednak nie. No to kolejny... <laughs> Nie. Za kolejne bramki chyba już punktów nie ma. Dobra. Coś tu jest? Fuck, nic nie będzie już chyba dużego, wiesz. Za chatą nic. O, właśnie to jest nudne, że trzeba tak kończyć te poziomy. Gdzieś za jakąś chatą na pewno coś jest ukryte, ale... Albo w środku? A to rozwaliłeś? <laughs> Kurde, jednak nie. Holender. O, tu coś będzie. Ej no. <laughs> Tak, tak blisko, a, a ten jednak...
Słabe to.
A, jest zrobione.
A. O, trzy ponad minuty.
No, bez, tragi- bez tragedii, naprawdę. Robiliśmy już poziomy bonusowe czasem, no, po osiem minut chyba z Krzysiem.
Osiem minut?
E, no także słuchajcie, widzicie, udało nam się to ukończyć. Gratulacje. Cześć pod tytułem Lwie Serce? Że co?
Nie wiem.
Nie wiem za bardzo szczerze powiem, o co chodzi.
Czemu tak?
No ale jest okej. Napisy końcowe. No i w zasadzie pozostało nam, słuchajcie, teraz tylko zebrać w tych wszystkich naszych częściach, bo już to była ostatnia z części. Pozostało nam zebrać tylko no, te pojedyncze klocki, które pozostawały. Zebrać także mm, postacie. No i myślę, że zaczniemy to od kryształowej czaszki. Jeszcze myślę, że z pięć minut w tym odcinku możemy na to poświęcić.
A to to pamiętam.
E, no, <laughs> jak pamiętasz to dobrze.
<laughs> Coś co pamiętam w końcu.
To są jeszcze, słuchajcie, te poziomy, gdzie e, nie robi, nie kupowaliśmy tych postaci i pojazdów, dlatego, bo nie mieliśmy kasy. W tej chwili kasa to jest e, ostatnia rzecz, jaka nas interesuje. No kurde, cały czas mnie boli, że w tej ostatniej krucjacie... No niestety, ale nie możemy zebrać i pewnie nie będziemy mogli zebrać czerwonych klocków. Mam nadzieję, że no jakoś y, poradzę sobie z tymi bugami i coś z, z tym zrobię. Oczywiście też te cztery poziomy będziemy musieli zrobić na prawdziwego podróżnika. No ale to jest chwila, moment i myślę, że tym zajmiemy się w innych odcinkach. W tym odcinku powrócimy do kryształowej czaszki, do hangaru tutaj pięćdziesiąt jeden. E, kupimy rzecz za dziesięć niebieskich klocków. Odblokujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć postaci i trzy...
Co?
I trzy oczywiście pojazdy. No to już nie będą, słuchajcie, na pewno ultra ciekawe odcinki. Nie oszukujmy się, ale będziemy tutaj pracowali z Michałem, ze, Szty ze Sztyksem pewnie też, żeby jakoś dało się przez to po prostu, żeby dało się jakoś to przetrwać. E, dobra. Widzę tutaj, że już jest pierwsza postać, jaką możemy kupić, Greaser. Tu naprawdę ostro oszczędzaliśmy, nie kupowaliśmy totalnie nikogo, więc tych postaci takich, wiecie, no-name'ów do odblokowania będzie naprawdę sporo. Do żadnych poziomów już tutaj w zasadzie nie ma sensu, żebyśmy wchodzili. Po prostu, Michał, jak będziesz cokolwiek widział do kupienia, to to kupuj. Studentkę kupmy, e, motocykl, tego już chyba mamy odblokowanego.
No wiem. Wiem.
Problem jest taki, że w sumie to dobrze nie pamiętamy, co tutaj jeszcze jest do odblokowania. <laughs> To jest trudne do spamiętania, ale raczej, raczej tego tutaj trochę jest, więc za bardzo szukać to nie będziemy musieli. Co rusz ktoś nam na pewno tutaj będzie wpadał w oko. No, no, no. Tutaj będą na pewno te, zom- te tutaj zombiaki z klocków będą do odblokowania. Tutaj dobrze, dobrze patrzysz. Dobra, tutaj na pewno był jakiś pojazd. No było tego naprawdę sporo. No chociażby samochód, furgonetka lodziarza.
Nic tu nic.
Ale wydaje mi się, że akurat to mieliśmy, no ale okej. I jeszcze chyba jakiś motocykl. Gdzieś tutaj jest paczuszka jeszcze z niebieskimi klockami. Jak będziesz widział, to, to też bierz. Eee...
Ja tu nic nie widzę.
<laughs> Bij się z tymi, bo w końcu wyskoczą... O właśnie, w końcu wyskoczy taki, którego możesz kupić. A wydaje mi się, że wszystkich... Tak, jednego nam brakuje jeszcze. Mężczyzny chyba nam brakuje, jeśli chodzi o... Tu nic nie ma. Jeśli chodzi o właśnie tych z plastiku. Te plastikowe ludki. Dobra, wszyscy za mną chodzą, gość z mietłą. Ten, który tutaj przyczynił się walnie do tego, że się raz tam ładnie dostaliśmy do poziomu w dość niekonwencjonalny sposób. O, i jest też...
Tak.
O, to są właśnie ci. I jest też szybka naprawa, no... Raczej z tego korzystać nie będziemy musieli. Jeśli chodzi o pojazdy, został nam jeden.
Każdy się... A, jest, znalazłem go.
Tylko nie wiem, gdzie jest. Tak, jest, jest, jest podświetlone, pięknie.
Tutaj.
<laughs> Gdzieś tam z, z tyłu, tak? Był skitrany, wcale nie, nie ten.
No.
No spoko. Także brakuje nam teraz dwóch postaci i jednego pojazdu. No, szybko to idzie, tylko... A, jednej postaci. I teraz pytanie, co to jest za postać? Masz jakieś domysły tutaj?
Ja? No, na pewno.
<laughs> Tak pamiętamy po prostu, co to było. Możliwe bardzo, że trzeba... Co to jest? Lodówka. Czy lodówkę mamy odblokowaną? Mamy, więc prawdopodobnie ten wyścig był zrobiony.
Tak.
Bardzo możliwe, że to jest postać, którą trzeba odblokować poprzez jakiś wyścig. I tu pojawia się problem. O, jest, jest pojazd, jest pojazd, jest dobrze. Wóz strażacki retro, ja.
Wydaje mi się, że wyścig lodówką robił Szymon.
Jest szał. E, tak, coś było, coś było.
Sztyksu.
Nie wiem, czy czasami samochodem lodziarza coś nie było do zrobienia. Hmm. Sprawa jest prosta. Jak zobaczysz, że ktoś do ciebie strzela, to bij i prawdopodobnie to będzie ta postać. <laughs> Więc... Hmm. I tu pojawia się problem. Dość duży problem, niestety.
Może tutaj, gościu.
Tego gościa chyba mamy ogarniętego.
Będę bił swoich, nieistotne.
Tak, mamy.
Mhm.
Ostrożnie.
Czekaj, czekaj. A tutaj, czy to było odblokowane? Było, bo to odblokowywało nam poziom. <laughs> Ja tu będę szukał, to będziesz jeździł, nie? Jak zwykle.
No szybciej się szuka, tak?
<laughs> No troszkę jest szybciej. Może tutaj, może kurde. Ej. Ej, chyba to jest to. Chociaż... No nie, to nie to. <laughs> Dobra, słuchajcie, myślę, że za chwileczkę do tego wrócimy. Już będziemy wiedzieli, co to będzie za postęp. Nie ma sensu tak marnować na to czasu. Także wracamy za momencik. Okej, słuchajcie, mamy to, już wiemy, kogo tutaj trzeba znaleźć. <laughs> Zresztą bardzo blisko nich był Michał, czyli musimy pokonać, no, jedynych tych, którzy chcą jeszcze się z nami bić. No tak jak mówiłem, mówiłem przed sekundą, że żeby odblokować kolejne postacie, no to trzeba się bić. Z tymi, jak widać, się chyba nie biliśmy. Dlatego ich nie mamy. Nie wiem, oni biegają po całej mapie i dlatego też problem jest z tym, żeby wyskoczył wreszcie ten właściwy. No i dalej, wyskocz gościu, gościu. Kurde, tam jeszcze tłuką, weź pomóż, na dole, na dole, na dole. Nie, nie.
Ale no tutaj mam kogoś.
Aha, tu masz, bigo, bigo, bigo. Dobra, już powinien wyskoczyć ten właściwy, tak jest. Już mamy tego gościa, rozbójnika jakiegoś. Zawadiaka, jo, zawadiaka, kupujemy go. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o postacie. Nie wiem, może krótki jeszcze poziom jakiś zrobimy na szybko, żeby wam przypomnieć te fabularne poziomy, które nie były zrobione na sto procent.
A jest coś do zrobienia?
Eee, no chociażby myślę, że ten poziom nie był do, zrobiony na sto procent, a można go bardzo szybko naprawdę. O, jest. Kawiarnia Chaos. Możemy bardzo szybko powtórzyć tę tę opowieść.
No to rób.
I nie wiem, słuchajcie, teraz pytanie do was. Prawdopodobnie zanim uzyskamy, to sobie pomijamy, bo nie chodzi tutaj o fabułę. E, prawdopodobnie nie doczekamy się tej odpowiedzi, bo odcinki nie będą wrzucone zbyt prędko. E, jak waszym zdaniem, czy powinniśmy robić te, te poziomy w taki sposób na sto procent, że tylko wchodzimy, bierzemy co trzeba i, i po prostu wychodzimy, czy też mamy je kończyć w sposób taki yy, fabularny, powiedzmy? No nie wiem, to już decyzja do was należy, napiszcie co uważacie, bo w zasadzie to patrzcie. Ja sobie mogę... A, nie włączyliśmy oczywiście przy wejściu do tego e, poziomu, nie włączyliśmy dodatków. <laughs> To jest wkurzająca rzecz i bardzo łatwo zapomnieć. Przy każdym, przy wejściu do każdej e, lokacji trzeba niestety to dać i to jest trochę słabe, ale tak czy siak e, tutaj bez problemów e, możemy zdobyć te pieniądze.
No.
No. <laughs> W zasadzie nic nie trzeba było robić. I teraz właśnie pytanie do was, czy mamy to przejść w taki sposób, czy jednak fabularnie tutaj mamy sobie radzić z przeciwnikami, e, robić co trzeba.
Bijemy go?
To jest ten? Ten to jest chyba nasz, wiesz? Czy nie? Nie, to nie jest nasz.
A!
Aha, bo z niego trzeba strzelić, wiesz?
A, bez sensu.
<laughs> Już sobie przypomniałem, o co tu chodziło. Albo taboretem w niego rzucę.
No to była taka dziwna misja fabularna, tutaj ogólnie gnój ostry i w ogóle. Nie, nie trzeba chyba strzelać, kurde. A może jednak? <laughs> Rzuć gnoja! Tak jest, <laughs> dało się iść tak. To było dość krótkie, ale chyba to jeszcze nie jest koniec. Jeszcze paru przeciwników będziemy mieli. Pomijamy i... Kurde, daj mi broń, gościu jakiś. Tego, swojego. A, to nie jest mój w sumie. <laughs> To nikt nie jest mój. Ale skąd mogę wziąć pistolet? Masz pistolet? Nie.
Łe, zabili mnie, nie. Ja rzucam krzesłami.
A ja go tak... O, właśnie. Tak, tutaj poubijam. Poprawimy czas, ale oczywiście nie robiliśmy tego jakoś tak, żeby to wyszło wybitnie. Trzeba przyznać, że te poziomy trudne nie były. <laughs> Jeszcze prostsze niż te ze skarbami.
No nie.
Wow. Co tu się dzieje? Ja. No nic, to jest koniec. Te poziomy tak wyglądały, bardzo króciutkie, bardzo proste, łatwe i przyjemne. No i myślę, słuchajcie, że to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Przyzwyczajcie się, że teraz te odcinki będą paskudnie nudne, że będziemy w nich e, robili wszystko już tak mega na sto procent, czyli nawet misji może brakować. Misje jedynie będziemy robili e, tak, żeby mieć tego prawdziwego poszukiwacza. No zależnie, czy nam będzie się chciało, nie wiem, pewnie Sztyksowi się nie będzie chciało, po prostu wejdziemy i wyjdziemy. Z Michałem może to wyjdzie ciut inaczej. No ale teraz to już wszystko. Przyzwyczajcie się, że tak to będzie wyglądało. Dziękuję wam bardzo za uwagę w tym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!
Do widzenia, cześć.